Nieźle, w jego co k***a, top laner troluje, to jego.
<laughs> Dawaj!
Wykręcam. Dobra, nie biorę go już. Dobra, biorę go.
A, ja pierdolę. O.
Gdzie jest? Gdzie są zwłoki?
Gdzie są zwłoki, kurwa?
Ej, no bo nie było tego do podniesienia.
<laughs> Gdzie są zwłoki?
<laughs>
A, przepraszam. Gdzie?
Nie no kurwa, każdy p***ałeś tym swoim simpem, simpowaniem.
No.
<laughs> Kobieta.
Lepiej naszanować kobiety. Dawaj mi ją! <gasps> Czemu to atak nie w to?
No ty minion!
Nie za kurwa bajerka.
Barierkę to on się chyba w tych swoich snach.
<laughs> No, no to będzie.
No ale kurwa mamy kajpę, kurwa.
<laughs> Kurwa, ale flash.
Sprzątania, kurwa.
No kurwa. Ej, to dasz to czy Riftmaker?
O, on gdzieś na pewno nie będzie.
O, dobra, Riftmaker.
<laughs> Dobrze, KSG.
<laughs> On szybko sam do siebie mówi.
Jakby przyszedł tu Nocturne albo coś. O, bardzo dobrze. A, no trochę kurwa z końca mapy idzie.
<laughs> No farm, no ty...
No kurde, mówię, że myszka mi pada, nobie.
Ja pizgam!
Twój stary!
Ja mu nic nie biję, kurwa.
Tak, nie. Jaki on jest szybki!
Nie, nie.
Jaki on jest szybki! Bierz, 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 bierz. Dobrze.
O! Kurwa. Ja pierdolę.